Ustawcie się, dziewczynki, w rzędzie jedna za drugą. No dzień dobry, imię, kochaniutka?
Ania.
Nazwisko?
Stolec.
I to jest trzecia B, tak? A co ty jakaś taka zestresowana jesteś?
Nie wiem, tak jakoś.
Przecież nie masz się czego bać, spokojnie. No to w takim razie wskakuj na wagę, zważymy się. No dawaj, jedna, druga nóżka, lecimy. To numer telefonu? Ania Stolec, 65 kilo. To ci się, kochana, przytyło od ostatniego ważenia. Było 60, a jest 65. Oj, lubi ktoś tutaj pojeść słodycze. To ty, Ania, ważysz najwięcej z całej klasy. Co, nie ćwiczyło się na WF-ie? No to w takim razie sprawdzimy sobie jeszcze twój wzrost. Masakra, jaka ty jesteś wielka, jak żyrafa jakaś. Wiesz co, Aniu? Nadwaga pierwszego stopnia. No i widzisz, Aniu, wcale nie było tak strasznie. Następna!